Dwóch, a, jeden A jest. Trzech leży.
Kurde, Bartosz.
Zachodzę.
Jest czysto.
I heaven, znaczy kamery.
Kamery,
Na heaven ci kładę pakę.
Mhm.
Ostatni.
Schowaj się na schodach. Tu się schowaj. Tu się schowaj. I na mój kontakt wychylisz.
na Kontakt, tak.
Bartosz, jaki ace w ogóle, co to było? Ja pierdzielę.
Bo co, jutro nie ma tego meczu Monte.
No nie ma, nie ma.
<laughs> Ale, ale, wa ale walka jest najlepsza. A zagracie jeszcze raz, panowie. A wiecie co, jednak...
No.
Jednak nie zagracie.
dali nadzieję, Całej Polsce dali nadzieję, Hiszpanii dali nadzieję, kurde.
Jednak nie zagracie, jednak nie zagracie. No niestety.
Powinni to Paravision wrzucić do, do drabinki też w tym meczach, w tych meczach ostatniej szansy, dać im jeszcze szansę.
Pawaka wyjebali z permity? Co wy gadacie?
No, ta, Dzisiaj.
Kogo?
Z Pawaka.
No ale ja się nie dziwię, bardzo słabo.
Pawaka?
No, paka do Pawaka nie poszła i wywalili go.
Ale ja To...
Mhm.
Możesz spierdalać. O kurwa. Nice.
Wbij na G cztery Skins i doładuj konto z kodem Mateo, który daje bonus do doładowania i możliwość otwarcia darmowego case'a. Na stronce możecie otwierać skrzynie, brać udział w bitwach na skrzynki oraz macie możliwość tworzenia kontraktów. Korzystając z dostępnych trybów na stronie wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Co miesiąc są dostępne nowe eventy, w których możecie zdobywać niesamowite nagrody. G cztery Skins oferuje wiele metod płatności, takich jak Blik, P S C, S M S, krypto czy skiny. Dodatkowo codziennie możecie odbierać darmowy bonus, a skiny ze strony wypłacane są natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem Mateo, link w opisie.
Water. Dead? Let's go B.
Yeah, B clear.
I'm planting. Oh, C T.
They're rotating, come back if you can, but...
Yeah. Oh. Two temple.
Two, two temple.
Yeah, I'm coming from B main.
Two temple, one on
One low. Water clear.
One H P main.
Main, one
That one is low, one is low.
Two temple both. Pushing.
I'm not picking, bro.
Double pick.
One picking me and one holding.
Ujejej!
Nie, nie pikuj z paką. Trzymaj, trzymaj mi rampę. Odejdź trochę do tyłu i, i trzymaj mi rampę.
Kona piknął, dwóch jest przy konie.
No dobra.
Nie. Ja pierdolę.
Kurwa, mówi nie.
Flasza miałem w ręce, sorry.
Dead.
You want to retake flash for
Dead.
No, no, I've got smoke here.
Dead.
Zadusisz. Oj, somewhere close.
Dead.
Leży B.
Zajebiście.
Czy jeden B był chyba?
Ja pikuję mida, pikuję mida jeden.
Nie pik... A, dobra, myślę, że to pikuje.
Uważaj, bo może wyjść za smoka i cię piknąć na B.
Mid, mid, mid. Mid, bomba.
Flashuję mida, flashuję mida, flashuję, flashuję.
Lecę z okna.
Patrzę ci drzwi.
Zero. Brawo.
Dwóch leży.
Zajebiście.
Patrzę ci bramę.
Brama, okno.
Brama, brama!
Okno, okno.
Zajebiście. Zajebiście.
Ja pierdolę.
I think it might be all three. I don't want to call it, but...
Uh, I think so too. Fuck it, I believe.
Camera at least.
I'll be close to you, already heaven.
One A main. Two.
Two, two, two.
Oh,
A w ogóle powiedzcie mi, co myślicie o tym transferze Niko?
No jak Ronaldo już na hajs, nie? Idzie.
Znaczy... Wiesz, to nie jest też tak na hajs. Słuchajcie, no mi się wydaje, że tam będzie przebudowa składu ogólnie. Yy, I no może być różnie, tam może być o wiele lepszy skład od nowego roku.
No dobra, a co z, z G dwa wtedy? Co z Januszem?
No Janusz, kurwa, no nie wiem, no pewnie kogoś weźmie.
Kogo wezmą?
No Innocenta ściągnie do składu i, i będzie reunion.
Nie, no, znaczy mi się wydaje, że no, no muszą tak zrobić, no.
I Micha.
O, i Micha też, no.
Bo no, jeśli dostajesz taki dopływ gotówki, bo jednak duży dopływ do gotówki dostajesz, jeśli kupili go za milion dwieście, kurwa, tysięcy dolców, no to to jest jednak...
Nie, Saju by poleciał na wakacje na przykład.
Dla organizacji, <laughs> dla organizacji, no dobre ten, nie? Dobry hajsik. Nie ukrywajmy tego. Więc no wydaje mi się, że w tym Falcons, no skład, jeśli na przykład zostanie Magisk, będzie, wiesz, Sapiego, nie wiem czy wezmą. Mi się wydaje, nie wiem czemu mam tak kurwa, że Glaive wróci będzie, nie? Do nich dojdzie.
Nie wiem.
Nie wiem czemu.
Nie sądzę.
Wydaje mi się, że Glaive może wrócić tam, kurwa. Chyba że jakiś X się zwolni. Może HooXi. Chuj wie, no co oni zrobią.
Ja nie wiem, jak Niko tam idzie, to nie wiem, czy Niko będzie chciał HooXiego.
Wydaje mi się, że oni dobrze żyli razem, wiesz, i...
Tak.
No, kurwa, już nie przesadzajmy.
Ojku. Ale ja mam wrażenie, że dla G dwa to nie będzie wcale taka zła zmiana. Tak naprawdę, mimo wszystko, mimo tego, jaki jest Niko.
No chyba, że Monesi też wyjebie, nie?
No jak Monesi wyjebie, to G dwa się rozsypie, ale, ale jeżeli za Niko właśnie sobie ściągnął kogoś typu jakiś właśnie Spinx, może jakiegoś Eliża wyciągnął.
No, no to też by było dobre. no.
To uważam, że, to, że ta drużyna będzie mocniejsza wtedy.
też, też, no.
Nawet.
Mo- może być mocniejsza, bo to wiesz, już tyle lat Niko tak naprawdę tam pyka.
No, nie no, tam naprawdę są możliwości. Mal- Malps jest gościem, który moim zdaniem będzie lepszy niż Niko w tej ekipie.
Window, spamming. Like
Out dead B. Out low, out kitchen one. Dead. Probably out short.
Should be window.
Did you kill short guy or no?
No, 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 no. Short and window then.
Just holding.
I'm holding B ups from bench. One's B ups.
What's B ups one?
Oh.
Oh.
Down, side. Last side, I
It's down.
Down. Nice.
Nice. Nice.
Oh, let's go, dude.
Okay.
Yeah, he's red out, out, out.
One short.
Nice.
What is that angle?
Oh, but you're so good! He's like, let's fucking go, bro!
Two steps on Sunday.
Easy.